Witajcie, ja nazywam się Konrad Hillebrand
A ja Paweł Kamiński, cześć.
i to jest kolejny odcinek pod tytułem Co ja gram? I jest to kolejny odcinek Co ja gram poświęcony Dota dwa. Tym razem nietypowo, bo nie będziemy wam pokazywać rozgrywki sensu stricte, a wszelkie opcje, które są dostępne w menu gry i co naszym zdaniem sprawia, które naszym zdaniem sprawiają, że Dota dwa ma potencjał stania się takim naprawdę potężnym esportem. Więc jestem w głównym menu, tutaj są takie rzeczy jak aktualności, informacje o ostatnich aktualizacjach, tutaj oczywiście mogę wybrać sobie grę, żeby grać, tutaj jest dział e, oglądaj, do którego niedługo zajdziemy, tutaj jest dział ucz się, gdzie mogę sprawdzić wszystkich bohaterów, widzicie, jest ich całkiem sporo już. Jest też dział społeczność, który na razie nie jest aktywny. Ale to, co jest najważniejsze, to to, że Dota dwa jest, poza byciem grą, jest także platformą do obserwowania innych gier. I jak wejdziemy na główny, na głównym ekranie, tutaj mamy aktualne rozgrywki, tu mamy trzy wybrane przez twórców mecze spośród dwudziestu pięciu tysięcy graczy, które aktualnie sobie grają, w którym możemy w każdej chwili dołączyć się. Te takie ikonki tutaj pokazują, jak bardzo zaawansowany jest mecz i ile wież zostało już zniszczonych w danej drużynie. Na przykład tutaj wiemy, że mroczni wygrywają nad świetlistymi, tutaj jest początek, o, tu jest na przykład mecz, który dopiero się zaczyna, ale widzę, że na mojej liście jest Paweł, który siedzi tu obok mnie i gra jako postać Windrunner, jest na drugim poziomie, więc, więc jednym kliknięciem kliknę i przeniosę się, żeby oglądać tę grę.
To prawda.
I Dota zacznie się tutaj ładować.
Dota jest bardzo dobrze przygotowana jako platforma do rozgrywek turniejowych, ale także jako coś, na czym nowi gracze mogą się uczyć. Tak jak wspominaliśmy w poprzednim wideo, które być może oglądaliście, dobrym sposobem na nauczenie się rozgrywki jest po prostu obserwowanie innych i Dota bardzo, bardzo to ułatwia, bo możemy na przykład przeszukiwać rozgrywki pod kątem konkretnej postaci albo stopnia zaawansowania danego gracza, więc jest to idealne miejsce, żeby znaleźć jakiś materiał do uczenia się. Chwilę się ładuje, a udało się.
O, i proszę, jesteśmy w meczu i tutaj trwa akcja i możemy ustawić kamerę, żeby kamera automatycznie przeskakiwała od jednego bohatera na drugiego, że nie, nie chcecie nic zrobić. I to, powiem wam, całkiem nieźle symuluje pracę prawdziwego komentatora meczowego, ale my chcemy wiedzieć, co porabia Paweł, więc wybieramy y, za bohaterem i wybieramy sobie postać bohatera, Windrunner. O, to jest Paweł. I Paweł tutaj sobie strzela. Ja awansował właśnie na następny poziom. I to jest kamera, która podąża za Pawłem, ale możemy też ustawić, żeby patrzyli na to z perspektywy gracza. I teraz widzimy, w które miejsce Paweł pa-, patrzy na ekranie. To jest dokładnie, jeśli chcemy wiedzieć, co robi teraz Paweł.
Warto zauważyć, że jest lekkie opóźnienie, więc obserwowanie takiego meczu nie pomoże waszym kolegom wygrać, bo ja już w tej chwili zginąłem tutaj w mojej rozgrywce, a tymczasem Konrad nadal widzi mnie żywego i atakującego potworki pod wieżą.
Owszem.
To się za chwilę zmieni.
To za ile minut jeszcze, kiedy zginiesz?
No jakieś trzydzieści sekund, za chwilę zgankują nas z tyłu.
Okej.
Więc poczek- tak, więc poczekamy chwilę, żeby zobaczyć, jak Paweł zginął.
A, jestem z przyszłości.
A też klikając możemy kliknąć na innego czempiona. A nie, nie możemy na innego czempiona. A, o, ustawimy sobie mimo wszystko za bohaterem i dzięki temu możemy klikać na wszelkie inne potwory, patrzcie, jakie mają umiejętności, innych czempionów, co oni tam porabiają, na przykład Shadow Fiend, ile on ma umiejętności, aż sześć, muszę, muszę nim zagrać, ciekawe. Tutaj snajper, zawsze chyba mam wrażenie, że w każdym meczu jest snajper.
No i zbliża się ten moment, kiedy nas napadną.
Okej, nie mogę się już doczekać. Dum, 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 dum. O, ale obie drużyny. Póki co to nie widzę, żeby nikt, nikt nie zachodził, bo mogę w trybie podglądacza obserwować obu drużyn i póki co za wami nikogo nie ma. Więc nie wiem, co się dzieje, może to jeszcze nie teraz.
Jeszcze chwilka.
Ale możemy też na przykład spatrzeć, czy co widzą świetliści. Świetliści widzą tyle, co widzą mroczni? Mroczni widzą tyle. O, i chyba właśnie idzie koleś, żeby zgankować Pawła. O, tutaj. Yy, wolna kamera. I obserwujmy. Tiny idzie chyba na gank. To był Tiny? Co się wtedy zgankował?
Tak, to właśnie on.
O, gdzie jest Tiny? O, tutaj. Tiny. Tiny, nie widzę go. A, coś popsułem. A, perspektywę gracza włączyłem. Fuck. O, mój Boże, popsułem. No właśnie tak to działa. O, tutaj chyba Paweł zaraz zostanie. Obie drużyny.
Jak widać, jak widać w trybie obserwatora nie tak łatwo się rozeznać, ale w...
Tak, o i właśnie tutaj Paweł zginął. Co chyba było opóźnienie rzędu minuty dwóch. Więc Paweł zginął. Więc stwierdzam, hmm, Paweł, wiesz co, nie chce mi się oglądać twojego meczu. Już wszystko się dowiedziałem o tym meczu, kiepsko ci idzie.
Oczywiście, że tak.
Tak, więc jednym kliknięciem wychodzę z tego meczu. O, tada, wyszedłem z tego meczu. I stwierdzam, ok, olewam to. W takim razie obejrzę sobie ten jakiś tutaj mecz, który ma, jeśli dobrze zrozumiałem, ma aż dwieście sześćdziesiąt dziewięć osób, które go śledzą. Więc owszem, i dołączam się do niego.
I trwa dopiero siedem minut.
To znowu chwilkę potrwa. I tak dum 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 dum. Nie jest to aż taki długi czas, no pewnie minutkę, dwie się wczytuje, sprawdzimy to dokładnie, jak już się filmik wygeneruje. Ale... O, i proszę bardzo, jesteśmy w meczu. Widzimy, jakie są wyniki. Tabela wyników nie jest może aż tak, nie pokazuje na przykład, ile złota łącznie obie drużyny zebrały, ile wież zniszczyły, a to można łatwo się rozeznać. Podejrzewam, że to zostanie dodane, skoro już jest w LoLu, to to nie będzie w tyle. Tutaj można wyświetlić sobie tabelę dotyczącą poszczególnych herosów, ale co najważniejsze, wokół każdego meczu jest, ma jakby własna, tworzy się własna mikrospołeczność obserwatorów. Więc to, co ja tutaj piszę, nie dociera do graczy. Jestem ciekawy, czy ktoś mi odpowie, bo czasami można też po prostu po, O, właśnie ktoś mi odpowiedział, też ogląda ten mecz.
Jak widzicie, jest to system, jaki znacie z portali typu Twitch T V albo Owned, ale wbudowany w grę.
Owszem.
Dzięki temu łatwiej jest nawiązać znajomość z tymi, którzy ewentualnie oglądają.
Tak, można, po, można porozmawiać, można komentować. Wielokrotnie mi się zdarzyło, że po prostu nie chciałem się w nic grać, to po prostu włączyłem sobie Dotę, oglądałem mecz i rozmawiałem z ludźmi na czacie na temat tego, co się dzieje. Oni też mi pozwalali zrozumieć, co, co się dzieje w meczu i po prostu. Więc to są jakby takie bezpośrednie podstawy i jak widzicie, dołączenie się do meczu w Docie i zaczęcie nagrywania go jest banalnie proste i to jest niesamowita przewaga Doty dwa nad League of Legends. To jest coś, czego tak naprawdę w takim stopniu nawet StarCraft nie ma. Star-, w StarCraftie chyba też nie można się przyłączyć do meczu, jest jedynie dobry system dystrybucji powtórek. Ale skoro jesteśmy przy powtórkach, to zno-, znowu wyjdziemy z tego meczu. Klikamy oglądaj i rozumiem, że tutaj jest...
Tu jest lista wszystkich meczy, jakie się ostatnio odbyły.
Tak. To niestety póki co nie oznacza, że możemy go oglądać. A, ale możemy pobrać powtórkę. I powtórka się tutaj pobiera całkiem szybko z serwera Steama. I mam nadzieję, że będziemy momentalnie mogli ją obejrzeć. O, proszę bardzo. I znowu trochę czekania, aż gra się załaduje. Jak widzicie, dostaliśmy powtórkę. Tutaj musimy chyba czekać niestety ten cały okres też przygotowania graczy, to sobie pominiemy, ale jak widzicie, od momentu pobrania powtórki do rozpoczęcia oglądania minęła po prostu minuta. Po prostu wow! I za każdym razem, jak sobie o tym pomyślę, to je, rany, Julek, ile ma to możliwości. To jest naprawdę fajne. Więc z powrotem wracam jednym kliknięciem i rozumiem, że tu możemy sobie w różny sposób filtrować, więc na przykład chcemy właśnie nazwę gracza, poziom, jaki, gra na jakim poziomie umiejętności, czy to jest gra turniejowa. Możemy też sobie poszukać wszystkich meczy, w których grała taka postać jak Dragon Knight. A, tylko trzeba dobrze napisać tą nazwę. O. I czy to są mecze z Dragon Knightem? Nie. Hmm. Może to jeszcze nie do końca nie działa. Dota koniec końców jest w fazie bety. Ale generalnie to jest tryb obserwatora. Jak widzicie, to są, to są moi znajomi, których mam i wiem na przykład, że e, Mikok Aki gra jako Ursa jest na trzecim poziomie aktualnie, Paweł gra jako Windows na piątym, Dziwny Chińczyk obserwuje grę, Fagot wybiera właśnie bohatera, Maniak jest w menu głównym, więc widzę dokładnie, jak różne aktywności mogą być w Docie. I na dodatek mogę na przykład tutaj mój znajomy ogląda mecz, więc ja mogę też oglądać ten sam mecz co on. Wow! Znowu zajmie mi to do, dosłownie sekundę.
Wszystko zmierza w kierunku tego, żeby Dota stała się sportem. Widać, że Valve przygotowało się do tego, tworząc właśnie bardzo rozbudowany klient, który ma te wszystkie opcje od razu wbudowane.
Owszem.
Na przykład mnie bardzo fascynuje opcja, której chyba jeszcze nie pokazałeś i która jeszcze nie działa.
A, on nawet oglądał twój mecz.
Jak się okazuje.
Aha, ktoś oglądał mój mecz.
No proszę.
Czuję się obserwowany. Ile osób go ogląda?
O, tutaj jest pokazane, dwie osoby go oglądają.
No, raptem dwie osoby.
Więc on pewnie zobaczył, <laughs> że ja oglądałem i też zaczął oglądać.
To jeszcze nie jest źle.
I e,
Wracając do tej opcji, która mi się podoba, ale jeszcze nie działa, to jest ta opcja grania z trenerami, która ma się pojawić jakoś w Docie i będziemy się mogli uczyć grania w Dotę od najlepszych. To jest system, który jest znany grającym w jakieś inne MOBA, na przykład w League of Legends często na forach pojawiają się oferty, że ktoś będzie kogoś uczył, ale tutaj wbudowano to w grę i przygotowano na przyszłość. Ciekaw jestem, jak to będzie dokładnie wyglądać, czy będą ustalone godziny lekcji.
o, owszem, jak, jak wiecie, na Steam ma już swój własny voice chat i z tego co rozumiem, także każdy mecz do, Doty dla obserwatorów będzie miał także swój kanał głosowy, jeżeli, więc jeżeli być, lubicie być na kanale TeamSpeakowym, na którym jest pięćset osób i nic nie słychać, to Dota wam, wam takie możliwości. O, Paweł właśnie.
Burn, baby, burn.
To było minutę temu.
O, to było minutę temu, a my w takim razie żegnamy się z wami i dajcie nam znać, jak wam się podoba system obserwatora Doty. Ja widzę przed nim bardzo, bardzo pozytywną przyszłość.
Ja widzę wrogów, więc nie bardzo mogę mówić.
Więc Konrad Hildebrand, Polygamia kropka p l, do zobaczenia następnym razem.
Paweł Kamiński.